Cześć wszystkim, z tej strony Matranus i dzisiaj chciałbym Was zaprosić do materiału dotyczącego sterowania. Robiłem już go kiedyś, ale wtedy tak naprawdę po pierwsze miałem gorszy mikrofon, przez co tam nagranie jest dosyć słabej jakości moim zdaniem, oraz oczywiście mm, było to za czasów, kiedy po prostu zaczynałem moją tutaj przygodę z Albionem Online na kanale i nie miałem takiego dużego wsparcia, jakie mam teraz. Mianowicie mnóstwo subskrypcji przychodzi na mój kanał, mam mnóstwo wyświetleń na materiałach z Albiona. Bardzo dziękuję za jakiekolwiek wsparcie, ponieważ ostatnio jest rewelacyjne, ale chciałbym po prostu wziąć i odnowić jak gdyby moje stare materiały, zwłaszcza te, które moim zdaniem są dosyć ważne i fajne, z tego powodu, że po prostu bierzecie i no będziecie tutaj moim zdaniem no, zaglądać co jakiś czas, no a nie chciałbym, żeby ten content, który tam dla Was przygotowałem, był jakiejś tam na przykład gorszej jakości od tego, co tworzę teraz, zwłaszcza jeżeli również moim zdaniem był wartościowy. W tym momencie udałem się na jednoosobowy loch, loch P V P i będę tutaj prezentował jak gdyby podstawy sterowania, są tutaj naprawdę bardzo, bardzo podstawowe oraz będę omawiał dwa rodzaje, czy też dwa sposoby sterowania, jeżeli chodzi o Albion Online. Kiedy zaczynacie rozgrywkę, tak naprawdę standardowym sterowaniem, jakim będziecie się tutaj brali i posługiwali, jeżeli chodzi oczywiście o sterowanie myszą, będzie tutaj sterowanie klasyczne. Już Wam teraz pokazuję. Sterowanie klasyczne bierze i sprawia, że lewym przyciskiem myszy robicie wszystko. To jest dla mnie teraz trochę nieintuicyjne, dawno już tego nie robiłem, a raczej nie bawiłem się tym sterowaniem. Także jak widzicie, <clears throat> kiedy kliknę lewym przyciskiem na mojego przeciwnika, moja postać od razu do niego biegnie i zaczyna go atakować. Jest to dosyć słabe pod tym względem, że tak naprawdę po pierwsze, kiedy na przykład biegamy po terenach P V P, czy jakichkolwiek nawet innych terenach, klikając lewym przyciskiem myszy na na przykład przeciwniku, mobie, tak jak teraz na przykład jestem na dungeonie i chcemy zobaczyć, co, co to jest za mob, ile ma życia, jaką ilość energii, czy jest to na przykład obłąkany, cuchnący szczur, czy też jakaś lepsza wersja, która na przykład ma więcej punktów życia, musimy do niego podbiec. Jeżeli biegamy w grupie, może się to okazać bardzo, bardzo nieprzyjemne, bo na przykład ciągle będą uwagi w naszą stronę, że no dlaczego ty ciągle biegniesz do tych mobów, w końcu je zagrujesz i nas pozabijają. Bo taka jest faktycznie kolej rzeczy. Jeżeli chodzi o rozgrywkę, to naprawdę bierze i wpływa to diametralnie. Jeżeli bierzecie po prostu i klikacie na cokolwiek lewym i zaczynacie na to biec, no to wyobraźcie sobie na przykład walkę P V P, na której klikacie lewym przyciskiem myszy na gracza, którego tylko i wyłącznie chcecie sprawdzić i już zaczynacie agresywne działanie wobec niego, ponieważ na przykład bierzecie i tak jak w tym momencie działacie z bronią zasięgową. Jest to bardzo niepożądane działanie. Często nawet na terenach otwartych, gdzie znajdują się jakieś dwie grupy, jeżeli jedna grupa bez powodu zaatakuje drugą, no to wiadomo, że nawiąże się konflikt, a często po prostu grupy wymijają się również, czy też zostawiają siebie w spokoju, albo raczej ostrożnie podchodzą do rozpoczęcia jakiejkolwiek walki.
e, poprzez po prostu sprawdzenie waszego przeciwnika. Poprzez sterowanie klasyczne nie można w żaden sposób sprawdzić właśnie waszego przeciwnika. Jest to bardzo uciążliwe i bardzo moim zdaniem nieintuicyjne. Dlatego pierwszą rzeczą, jaką wam radzę, jeżeli chodzi już o rozgrywkę w Albion Online, jakąkolwiek chęć walki na P V P, G V G, P V E, zmianę sterowania oraz sposobu sterowania. Wchodzicie sobie oczywiście w ustawienia gry, bierzecie sobie sterowanie myszą, zmieniacie sobie na sterowanie w stylu R T S. I już wam teraz tłumaczę kilka zalet, jakie ma to sterowanie względem tego jak gdyby klasycznego. To jest pierwsza rzecz, jaką dosłownie powinniście zrobić po włączeniu gry. Od razu wam mówię. Kiedy rozpoczynacie rozgrywkę i zmienicie sobie na to, wasze doświadczenie z rozgrywką zupełnie się zmienia. Po pierwsze, lewym przyciskiem myszy nie robicie nic. Tak jak teraz może słyszycie, ja tutaj klikam myszą lewym przyciskiem dookoła, nic się nie dzieje, moja postać nic nie robi. Za pomocą lewego przycisku możemy sobie wybrać przeciwnika. Nawet kilkukrotne kliknięcie na niego nie bierze i nie powoduje tego, że do niego od razu biegniemy. Oczywiście fakt, przyznam, że lewym przyciskiem myszy również możemy brać i uruchamiać różnego rodzaju budynki, możemy brać i klikać na surowce, żeby je zbierać, ale nie ma już czegoś takiego, że klikamy na przeciwnika, którego zaledwie chcemy podświetlić oraz wyświetlić jego statystyki i od razu się na niego pchamy, już pędzimy na niego po prostu jak rozpędzone świnki, tylko i wyłącznie po to, żeby go schrupać. Niestety nie. I to jest moim zdaniem bardzo, bardzo dobre, ponieważ zawsze kiedy klikniemy sobie na jakąś postać, możemy również kliknąć tutaj, no akurat na tego mobka to nie mogę, ale jeżeli klikniemy sobie na jego jak gdyby postać, no to możemy sobie zobaczyć jego statystyki, możemy sobie zobaczyć, kim on jest, możemy sobie zobaczyć na przykład jego awatara, możemy sobie również e, zobaczyć, jakim sprzętem operuje, ponieważ jest tutaj opcja jak gdyby e, sprawdź i wtedy wyświetla się nam jego ekwipunek jak gdyby w takim małym okienku, e, podobnym do tego, które mam tutaj, tak? I szybko możemy się zorientować, ok, biega z tym, jest taki i, i, i śmaki i owaki. Jest to bardzo, bardzo fajna opcja. I bierze i po prostu daje nam jak gdyby więcej opcji. Dodatkową sprawą jest tutaj autoatak. Po pierwsze, prawym przyciskiem myszy dalej można zaatakować przeciwnika, co jest akurat bardzo przyjemne, ale prawego przycisku myszy praktycznie bierzemy i nie używamy do niczego, eee, tylko i wyłącznie do biegania. Mamy podpisany teraz pod prawy przycisk myszy bieganie i możemy na przykład w ten sposób biegać dookoła wroga w czasie walki P V P. Jest to bardzo efektywne, jeżeli zwłaszcza biegamy z jakąś bronią ręczną. Możemy się kręcić, a wszystkie skillshoty, które są na przykład obszarowe, powiedzmy sobie tutaj o umiejętnościach, które biorą i uderzają na przykład w daną strefę. No to akurat nie mam takiej broni, trochę słabo. Na przykład są umiejętności, które biorą, powiedzmy sobie na przykładzie tego. Biorą i uderzają w daną strefę. Jeżeli to jest na przykład miejsce, w którym stoi nasz przeciwnik i nas uderza, no to wiadomo, że po kliknięciu zaraz po chwili pojawią się tam obrażenia. Jednak jeżeli nasz przeciwnik zamiast brać i stać w miejscu oraz nas bić, robi coś takiego dookoła nas i co chwilę tylko i wyłącznie używa autoataku, co zaraz Wam pokażę, jest o wiele bardziej efektywnie, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, samą walkę oraz same pojedynki. Takie mikro uciekanie przy niektórych buildach nie ma zupełnie sensu, ponieważ część umiejętności będzie jak gdyby zadawanych bezpośrednio. Czyli możecie po prostu wziąć i strzelić sobie do danego wybranego przeciwnika i nie ma mowy, żeby uciekł przed tą umiejętnością. Ale są umiejętności obszarowe, takie właśnie na przykład jak coś takiego, które pozwalają unikać tych obrażeń, zupełnie je niwelować, potrafią wybiegać ze strefy. Jest to również bardzo ważne na lochach takich właśnie jak ten i zaraz Wam pokażę, o co chodzi, tylko i wyłącznie pozbędziemy się tutaj szczurów. Ym, Okej, dobra, mamy tutaj obłąkanego kłusownika. Zaczniemy z nim walkę. Ogólnie rzecz biorąc, teraz autoatak zaczynamy, jak widzicie, pod spacją mam aktualnie i w ten sposób, jak widzieliście, była tutaj strefa ataku. Może akurat ta broń nie jest zbyt dobra, bo odrzuca moich przeciwników i pozwala nam wziąć i... O, dobra, i teraz tak. Kiedy stałbym w miejscu, to dostałbym po prostu tą strzałą. Musiałbym tutaj klikać lewym przyciskiem myszy tutaj, potem tutaj, potem tutaj. Na dodatek ciągle musiałbym z powrotem wracać i zaznaczać przeciwnika i znowu klikać na niego. Jest to piekielnie nieefektywne. Najlepszym sposobem jest to, żeby wybrać sobie właśnie przeciwnika, tak jak ja to zrobiłem teraz. Może zmienimy sobie... Nie, dobra, zostawimy tą broń. Zostawimy kuszę. Wybie-, wy-, wybieramy sobie po prostu przeciwnika i tak, biegamy sobie w jakiś tam sposób, tak, w dowolnym kierunku. Ja na przykład mam teraz broń zasięgową, więc mogę się cofać z nią, zadając jeszcze obrażenia po drodze. Popatrzcie. Strzelam, uciekam, strzelam, uciekam, strzelam, uciekam, strzelam, uciekam, strzelam, uciekam, strzelam, uciekam. Przy kuszy jest to bardzo efektowne, ponieważ bierze i odrzuca co kilka autoataków mojego przeciwnika do tyłu. Zauważcie, ile ja z, z, ten zaledwie wziąłem i dostałem obrażeń. No dobra, tutaj akurat wziąłem i za bardzo odbiegłem, także mob uciekł, ale przy walce na przykład P V P mob nie wróci się nam do tyłu i nie będzie jak gdyby brał oraz no, odzyskiwał sobie nagle całego życia. Tutaj nie o to chodzi. Dzięki takim umiejętnościom możecie wręcz w rewelacyjny sposób wziąć i na przykład wyciągać walki. Nawet uciekając z walki możecie wziąć i ciągle zadawać jakiemuś celowi obrażenia. Fakt, będziecie się poruszać powoli, ale równocześnie praktycznie będziecie brali i go atakowali. W Albionie Online animacja ataku może zostać przerwana, tak jak teraz możecie sobie zobaczyć. Strzelamy, uciekamy, strzelamy, uciekamy, strzelamy, uciekamy. Nie ma czegoś takiego, że musi wyłożyć się pełna animacja strzału z tej kuszy, a my w tym czasie musimy stać. Możemy praktycznie co jedną mikrosekundę klikać tą spację, w zależności oczywiście od tego, jaką szybką mamy broń, jeżeli chodzi o atakowanie, oraz możemy uciekać. Do tego również możemy dokładać umiejętności.
I fakt, tutaj akurat miałem umiejętność, która się kastuje e, praktycznie ko- coś koło sekundy, także akurat musiałem się zatrzymać na trochę dłużej, ale również jest to opcja. Strzelamy z kuszy, odbiegamy do tyłu, strzelamy z kuszy, odbiegamy do tyłu. Możemy wciągać naszych przeciwników w zasadzkę, przeciwników, który na przykład bierze i tylko i wyłącznie klika na nas różnego rodzaju umiejętnościami oraz wciągać go pomiędzy naszych sojuszników. Tutaj nie chodzi o takie zwyczajne uciekanie, tylko o uciekanie i równoczesne zadawanie obrażeń naszemu przeciwnikowi. Jest to bardzo, bardzo przyjemne. Jeżeli chodzi na przykład o walkę z dwuręcznym mieczem, no powiedzmy sobie tutaj akurat mam dwuręczny miecz, ze sobą wziąłem. Są to bronie oczywiście do walki w zwarciu. Powiedzmy sobie, że część broni do walki w zwarciu jest jak gdyby bardzo prosta i wystarczy po prostu stanąć w miejscu i tłuc naszego przeciwnika. Jednak jeżeli również jesteśmy na przykład na aktywności P V E, czy też jesteśmy na przykład w walce z określonymi typami broni. Powiedzmy sobie na przykład, że nasz przeciwnik wybrał młot. Wybrał młot i młot ma umiejętność, która bierze i właśnie rozprzestrzenia tak jak gdyby obszar przed sobą po kilku sekundach, w którym zadawana jest bardzo duża ilość obrażeń. Już Wam teraz nawet pokażę w drzewku, e, gdzie to jest. To chyba nie będzie młot, to chyba będzie, tak, buzdrygan. Buzdrygan. Nie, w młotach też to było. E, tak, w młotach było. I silne rozszczepienie. Mamy taki stożek, w tym stożku po około jednej sekundzie jest właśnie zadawane około pół tysiąca obrażeń. To jest naprawdę bardzo sporo i jeżeli weźmiemy i uderzymy w to miejsce, jak gdyby, w którym jest nasz przeciwnik i mamy pewne trafienie, no to wiadomo, że zadamy mnóstwo, mnóstwo obrażeń. Oczywiście fakt, lepsi gracze najpierw was zestunują z tego młotka, a potem dopiero uderzą was tą umiejętnością i wtedy no nie za bardzo macie szansę, chyba że macie jakiś specjalny czar, który oczyści z was wszystkie efekty kontroli tłumu. To jest też bardzo fajne i bardzo, bardzo kombinatoryjne, jeżeli chodzi już o walkę. Ale jeżeli będziecie brali na przykład i koło waszego przeciwnika, już wam teraz pokażę, mm, biegali na przykład w ten sposób, widzieliście? Nie musiałem praktycznie nic robić, żeby uniknąć tego, tej umiejętności. Mój przeciwnik kastował ją w tą stronę, wystarczyło delikatnie za niego wyjść i ten pocisk poleciał w tą. Ja nic tak naprawdę nie musiałem robić, jeżeli chodzi o walkę oraz o jakiekolwiek tutaj um, bardziej skomplikowane rzeczy. No przecież to jest tak po prostu banalne dzięki takiemu sterowaniu i wykorzystywaniu spacji, jak i prawego przycisku myszy. No i zobaczcie, on w tym momencie strzelał w tamtą stronę, nic mi praktycznie w ciągu tej walki nie zadał. Ja nawet umiejętności nie odpaliłem żadnej. To jest naprawdę rewelacyjna sprawa. Również należy tutaj wspomnieć o tym, skoro już to opanowaliście, że są na przykład również um, ekwipunek, czy też sprzęty, które biorą i pozwalają wam na przykład na leczenie, rzucanie różnego rodzaju tarcz, um, czy też na przykład kombosów. Chodzi tutaj mniej więcej o to, że wszelkiego rodzaju wsparcie, jakie rzucacie, na przykład, nie wiem, czary leczące, takie jak odmłodnienie, zamiast brać i klikać sobie Q oraz klikać na waszą postać, co może być bardzo kłopotliwe w walce, ponieważ na przykład kiedy gracie healerem, często dostaniecie jeden strzał zaledwie, zdążycie się wycofać, czy też na przykład jedno A O E S bierzecie w jakiejś walce, no i wasza postać po prostu bierze i zaczyna troszeczkę niedomagać. Jeżeli dostanie na przykład dwa, trzy takie strzały, albo na przykład skupi się na niej jakiś D P S, to musicie się momentalnie zacząć leczyć. W wypadku na przykład tych kosturów natury, takich, które ja na przykład mam, te leczenie jest jak gdyby kanałowane z czasem, czyli nie jest natychmiastowe, co znaczy, że musicie zacząć się szybko leczyć, ponieważ za chwilę, jeżeli tego nie zrobicie, będziecie martwi, ponieważ te punkty życia będą wam się bardzo powoli przywracały i takie jedno kliknięcie po prostu na umiejętność nic wam nie da. Bardzo dobrą opcją jest tutaj wykorzystywanie umiejętności Alt. Alt w kombosie z jakąkolwiek umiejętnością sprawia, że rzucacie ją na siebie. Jak widzicie, ja nie wykorzystuję w ogóle myszki i zarzuciłem w tym momencie na siebie trzy czary, mogę nawet rzucić czwarty i odnowić sobie jeszcze energię. Um, bardzo, bardzo fajna sprawa pod tym względem akurat. Jeżeli macie jakąkolwiek tarczę, jakąkolwiek ochronę, jakikolwiek czar, tak jak teraz na przykład widzicie, sobie tutaj rzuciłem ciernie życia, bardzo dobrze to działa. To jest naprawdę świetna umiejętność, pozwala wam wziąć i w szybki, efektywny sposób siebie uleczyć, podreperować, rzucić na siebie tarczę w nieoczekiwanej sytuacji, rzucić na siebie jakikolwiek tam buff, czy też debuff. Jest to bardzo, bardzo fajne i bardzo fajnie wpływa na rozgrywkę. Jeżeli chodzi o zarządzanie grupą, to być może w przyszłości również wezmę i z moimi znajomymi z gildii Kamrat, których serdecznie pozdrawiam, bo pewnie oglądają, wezmę i zrobię poradnik dotyczący sterowania, jeżeli chodzi o grupę, ponieważ tam również dochodzi sterowanie pomiędzy na przykład wybieraniem poszczególnych członków drużyny, doskakiwaniem do poszczególnych członków drużyny przy na przykład odpowiednim ekwipunku, jeżeli taki posiadamy, na przykład kanałowanie czy też rzucanie tarczy również na poszczególne osoby w naszej grupie. Także to jest również jak gdyby bardzo ważne. Także to będzie na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Może jeszcze pokażę na przykład truciznę, znaczy miksturę trującą. Także jak widzicie, można rzucić taką miksturką i ona bierze i zatruwa nam cel. Z tego typu rzeczy korzystamy na przykład pod jedyneczką. Jak widzicie, bardzo przyjemnie akurat pod tym względem wygląda walka. Nawet z głupimi szczurami. Ja nie dostałem żadnych obrażeń, ale również tak samo wygląda, jeżeli chodzi o innych przeciwników. Również bardzo serdecznie Wam polecam nauczyć się klawiatury. Jeżeli osoby, które nigdy nie grały w mobę, zaczną grać w Albiona Online, no to tak naprawdę musicie się przestawić, ale sterowanie jest właśnie takie typowo mobowe. Jeżeli byliście dobrzy na przykład w LoLu czy tam w Docie, to bardzo szybko się tutaj odnajdziecie, ponieważ to jest bardzo fajne.
Także cóż, mam nadzieję, że materiał się Wam podobał, mam nadzieję, że dużo się z niego nauczycie, nauczyliście. Mam nadzieję, że zapamiętacie sobie, żeby zmienić sobie od razu po samym starcie gry na sterowanie R T S-owe oraz po prostu brać i wprawiać się w jego używaniu, ponieważ daje ono znacznie większą ilość opcji, tak jak mogłem Wam dzisiaj powiedzieć i przegadać bardzo dużo na temat jego zalet. Także cóż, dzięki za uwagę jeszcze raz i do usłyszenia już niedługo w kolejnych materiałach. Cześć!